Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za siedemdziesiąt siedem złotych. Dziś mamy brylanty, diamentowy los, krzyżówka X X L, premię, dziesięć razy kasa, na dobry rok, szczęśliwe linie, kasa wpada, many i lotek. Lotek z numerem sto sześćdziesiątym trzecim. Krab, królik, pingwin i owca, a można było wygrać pięć zeta. Many sto złotych, stuwa, dwieście, pięć tysięcy, dwieście i pięć tysięcy. Kasa wpada, pięćdziesiąta piąta, pomarańcza, truskawka, wiśnie, serce, pierścień, winogrono, banany, podkowa, dzwon i jabłko. Szczęśliwe linie, pięćdziesiąte piąte również. Dzwon podkowa, korona sakwa, słoń winogrono, serce gruszka, banan pik, złoto księżyc, cytryna jabłko, klucz biedronka, ananas garnek, kwiat i wiśnie, śliwka i słońce. No i tutaj linie puste. S D I kontrolne dziesięć razy, czterdzieste pierwsze, dziewięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden i czterdzieści, trzydzieści osiem, jedenaście, dziewiętnaście, piętnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem i siedem i kontrolne A B S. Premia dwudziesta siódma, podkowa biedronka wiśnie, śliwka arbuz moneta, kwiat worek śliwka, Karo winogrono kwiat, wiśnie siedem kier, karo trefl worek, siedem biedronka i podkowa. C L S kontrolne. To może krzyżówka z numerem trzecim X L. I A Z, K M R, J L W, P E B, V C N, U Y O. Tu powstaje awizo, Clown, Liceum, tu był walc, Unia. No i to by było na tyle. Tu był mnożnik razy trzy. W bonusie mogło być U, w bonusie mogło być pięć tysięcy, ale trzecia krzyżówka jest przegrana. J i O kontrolne. Diamentowy los dwunasty. I tutaj trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, trzydzieści siedem albo dwadzieścia cztery. A jest dwadzieścia jeden, cztery, czterdzieści cztery, czterdzieści dwa, trzydzieści osiem, dwadzieścia osiem, siedemnaście, czterdzieści osiem, sześć, dwadzieścia pięć, trzynaście, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć i w ostatnim rzędzie dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, jeden, siedem i dwanaście. Czyli tutaj pustak.
Na dobry rok. szesnaste. I w styczniu jest pięćset i dziesięć, w lutym stuwa i pięćdziesiąt, w marcu tysiąc i stuwa, kwiecień pięćset tysięcy i dziesięć tysięcy, maj dziesięć i dziesięć tysięcy, pięćset i dwadzieścia złotych, lipiec dziesięć tysięcy i pięćdziesiąt złotych, sierpień dwieście i dwadzieścia, wrzesień tysiąc i, i główna, w październiku główna i pięćset złotych, tysiąc listopad i dwieście, w grudniu dycha i dwie dychy, w premii jest gwiazda, a w bonusie jest renifer albo jeleń, jakby to nazwało chyba lotto. I na koniec zostały brylanty z numerem drugim. I w brylantach jest moneta safe, czekolada kufer, zegarek torba, perła naszyjnik, lustro kolczyk, złoto czekolada, czekolada klucz, worek worek i portfel. Gra dziewiąta, diament klucz, garnek trofeum, worek kolczyk, podkowa perfumy, perła świnia, gra czternasta, świnia prezent, okulary bransoleta, naszyjnik tron, trofeum perfumy, pierścień garnek, zegarek zegarek i podkowa, prezent złoto, podkowa torba, korona moneta, trofeum róża, kapelusz kapelusz. O! I się wpadły trzy kapelusze w dwudziestej czwartej grze, także ostatniej szansy zdrapka okazała się wygrana. Dzwon, dzwon i... No i to już tyle szczęścia nie ma. Szminka, szminka i bransoleta.
Lustro, pierścień, gra dwudziesta ósma, kufer, korona, dwudziesta dziewiąta moneta, okulary, trzydziesta bransoleta, świnia, w bonusie jest, w bonusie jest gwiazda, a pod kapeluszami jest trzydzieści złotych zwrotu. Podsumowując dzisiejszy zdraping, masa pustaków. Jedyna wygrana zdrapka, jaka się tutaj pokazała, to były brylanty i w których pojawił się zwrocik. Także na siedemdziesiąt siedem złotych inwestycji odzyskane zostało tylko trzydzieści, no ale lepsze trzydzieści niż totalny łomot. Dzięki piękne za oglądanie, udanego dnia, wszystkiego dobrego, trzymajcie się zdrowo i zapraszam na kolejną część krzyżóweczek. Na razie, pa!